Witam wszystkich już w trzecim odcinku z serii Amnesia, The Dark Descent, Mroczny Obłęd. I znajdujemy się w takim pomieszczeniu, gdzie widzę jakiś klucz. Tak, tak jak myślałem, jest to klucz do piwniczki winnej. I jakiś liścik. Okej, coś tu jeszcze znajdziemy. Tu pusto. Tu też. Więc tak, dobrze, że mamy ten kluczyk do piwniczki winnej, bo najpierw tam powinniśmy pójść, więc będziemy już wracać. Już tu chyba wszystko obczailiśmy. Aha, tutaj zawaliło drogę nam. Którędy my wrócimy? Chwilka. Tamtędy nie przyjdziemy. Skończyła się oliwa. O, tutaj są jakieś drzwi, otworzyły się. Dobrze. Więc tak, pójdźmy tu. Ciekawe, co to był za gościu. Ale zniknął. Albo i nie. Dobra, lepiej stąd wyjść. O, dobra, jesteśmy w głównym holu już. Przepraszam, ale mogliście zauważyć, że moje odcinki z tej gry są tak po 13-14 minut maksymalnie. A to dlatego, że jeszcze YouTube nie udostępnił mi funkcji do przesyłania filmików dłuższych niż 15 minut. Ale chyba moim zdaniem to jest dość, dość fajne takie małymi krokami jakby do skończenia tej gry. Chwilka, tutaj była ta piwniczka, tak? I mamy kluczyk. Tak, wchodzimy.
Okej. Więc tak, co my tutaj mamy? Piwniczka winna.
Where did the Baron go?
Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow.
Kupryt. Jeśli się nie mylę, kupryt jest nam potrzebny do wytworzenia tego kwasu, którym mamy rozpuścić te dziwne coś. Czerwone te. Aha. W tej beczce zostało parę kropli oliwy. Dobra. Troszkę uzupełniłem. No, tutaj nic nie znajdę już. Pójdźmy tu. Pytanie, o co chodzi. Dzień dobry. Oho, dziwne to coś. Fu. Ale skrzynka jest.
What's happening? Oh, it feels like my chest is going to burst.
Krzesiwo.
My God, Wilhelm!
Accept it. We're not getting out of
Woda królewska.
How can you say that?
Też to jest nam chyba potrzebne. Dobra, liścik. To zastopujecie sobie, ok? Zastopujecie sobie filmik i będziecie mogli przeczytać. Żeby tutaj już za dużo czasu nie tracić. To z tego, co ja tutaj... Tutaj są schody. Tu byłem, tu byłem, tutaj też byłem. Jeszcze zostało tutaj. To byle gdzie wejdę, tak? W tamtą stronę. A w sumie mogę tu otworzyć, czy nie? Nie mogę. To pójdźmy tutaj.
Aha, tam. No dobra, Stefan już chyba sobie poszedł. To on tamtędy wszedł? Stefan to dobry człowiek, tak mi się wydaje przynajmniej. Poszedł tymi drzwiami. A ja jeszcze, co ja muszę znaleźć jeszcze, bo mam tak. Kupryt, mam wodę królewską. Laudanum to nie. Widać, że nie, bo to się stakuje. Stakuje, Jezu, co za słownictwo. Dobra, jedziemy dalej. O, co my tu mamy? Aury... A nieważne. I co? Bo moim zdaniem to jest chyba wszystko już tutaj. A jaką mam poczytalność? Dalej taką samą. Więc tak, gdzie było wyjście? Aha, tutaj. Główny hall. Nie no, jednak muszę trochę światła tutaj. Co tam, nie będę oszczędzał tej oliwy. Muszę mieć te światło, bo inaczej będzie się ciężko, ciężko grało po prostu. Będę miał poczytalność bardzo małą. Więc wątpię, żebym czegoś dokonał. Dobra. O, już trochę mi się przywróciła ta poczytalność. O, wydaje mi się, że jest lepiej. Dobra, świeczkę tutaj mam. I tak, i tak, i tak, i tak. I o co tutaj chodzi? Mamy 3 składniki. Tylko że wydaje mi się, że 3 to mało. Spróbujmy tak, podstawić tu. Kupryt jest, woda królewska jest.
To coś jest. Tylko potrzebujesz 4 chemikaliów, aby móc kontynuować. Czyli to znaczy, że musimy wrócić. Tam, gdzie był Stefan. Tylko coś pyfło mi tutaj. Schody się zawaliły, spróbuj dostać się w jakiś sposób z powrotem na górę. Dobra. Spróbujmy się dostać w jakiś sposób na górę z wykorzystaniem... To możemy wykorzystać. O. Jest ok. Więc jeszcze będziemy musieli wrócić, tak jak mówiłem. Bo tutaj, z tego co możemy się tutaj dowiedzieć, to tutaj mam notatki. Zamknięcie piwniczki winnej. Nie. Przeniesienie chemikaliów, tak. Moje odczynniki zostały zanieczyszczone i przeniosę je do piwniczki winnej, czyli wszystko wskazuje na to, że ten ostatni też jest w piwniczce. Okej. Że tak powiem, na zdrowy rozum. Po tej stronie znalazłem 2, a po tej 1, czyli chyba tutaj musi być. No, znaczy takie... Tak ja myślę po prostu. Może coś tu przeoczyłem po prostu. Po prostu, po prostu. Tak, przeoczyłem. Galman. Też coś się zwaliło. No. Dobra. Więc tak. Jeszcze żyję. Spróbujmy to odciągnąć to wszystko.
No i okej, nie ma co, wracamy na górę. Jak tam z moją poczytalnością? Głowa chyba zaraz ci pęknie, a ręce się trzęsą, ale to chyba lepiej niż te trzy kropeczki. Więc tak. Ała! Ta narośl taka dziwna. Ciekawe, skąd ona się bierze. No, dobra. Idziemy. A że został nam Galman. Odkręcamy. Da się dalej odkręcić. A, jeszcze te muszę odkręcić, tak. Ale dobra. Zrobiliśmy tą miksturkę. I właśnie 14 minut minęło, więc będę niestety musiał już kończyć. Zapraszam do oglądnięcia kolejnego odcinka, a na dzisiaj już się żegnamy. Do zobaczenia.